O co chodzi z kopertą życia?
Ratownik w szybki i prosty sposób dostaje cenne informacje na temat zdrowia pacjenta.
My to kupiliśmy naszym seniorom w ubiegłym roku na Dni Seniora, w których teraz też jesteśmy, w prezencie.
Zachęcamy, aby wykonać sobie taką kopertę życia samodzielnie, we własnym zakresie.
Dlatego koperta w lodówce może nam uratować życie.
Tak jest.
Najlepsza babcia to żywa babcia i zdrowa babcia, prawda?
I zaopiekowana.
To jest podstawa. I zaopiekowana. Ja tajemniczo w zapowiedzi nasz lektor powiedział i zadał pytanie, czy koperta może uratować życie i dlaczego ją trzeba trzymać w lodówce. I my się zaraz z tego wszystkiego wytłumaczymy, bo są z nami dwie osoby, które mają dużo wspólnego z kopertą życia. Po pierwsze jest z nami Agata Latosik, Agata Niedzielko, która jest specjalistą do spraw promocji akcji kopertażycia.pl. Dzień dobry.
Zgadza się, dzień dobry.
I jest z nami Dorota Stegienka, która jest burmistrzem dzielnicy Ochota w Warszawie i kopertę życia wdrożyła. Ale zacznijmy od początku. O co chodzi z kopertą życia? Agato, powiedz nam, co to jest koperta życia, bo mnie się ta akcja spodobała niebywale. O co chodzi?
Koperta życia jest to akcja skierowana przede wszystkim do osób starszych, schorowanych, samotnych. Ma ona na celu usprawnić pierwszą pomoc medyczną i polega w skrócie na tym, że umieszczamy w specjalnie przygotowanych kopertach najważniejsze informacje dotyczące stanu zdrowia pacjenta. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest starsza osoba, która mieszka sama, słabnie, zostaje wezwana karetka, na przykład.
Sąsiadka wzywa na przykład, tak?
Zostaje wezwana karetka, no ale wiadomo, ratownik ma utrudniony kontakt z taką osobą.
No bo ta osoba jest albo z utrudnionym kontaktem, albo nieprzytomna w ogóle, tak?
Tak. I właśnie wtedy z pomocą przychodzi koperta życia. Ratownik w szybki i prosty sposób dostaje cenne informacje na temat zdrowia pacjenta.
To jest super. Ja myślę sobie, powiem więcej, że to nie jest według mnie tylko dla osób samotnych. Bo jeżeli nawet my, dwoje starszych osób, mieszkamy we dwójkę w domu, to ten moment, kiedy jedna osoba słabnie, czy się gorzej czuje, jest zawsze momentem drugiego stresu. I ratownik czasami się nie może dogadać też z tym mężem, czy z tą żoną, co żona bierze, na co choruje, prawda, czy mąż. Więc myślę, że to jest w ogóle świetny sposób na ułatwienie służbom medycznym udzielenia nam pomocy we właściwy sposób. Dorotko, już cię dopuszczam do głosu, tylko chciałabym, żebyś pokazała nam, Agato, jak ta karta informacyjna wygląda.
Zestaw koperty życia składa się właśnie z plastikowej koperty, karty informacyjnej.
Oraz z naklejki lub magnesu, który umieszczamy na lodówkę.
No właśnie, bo tu chciałam, żebyś odpowiedziała i wytłumaczyła moją zapowiedź, że dlaczego ją należy trzymać w lodówce. Ona jest w plastikowej kopercie. Dlaczego ją trzymamy w lodówce?
Dlatego, że lodówkę jest bardzo łatwo zlokalizować. Każdy z nas posiada lodówkę. I jeżeli wszyscy będziemy trzymać tą kopertę w jednakowym miejscu, wtedy ratownik szybciej będzie wiedział, gdzie takiej koperty ewentualnie się spodziewać.
A magnes jest do przyklejenia czy naklejka na lodówkę, żeby ratownik od razu widział, że
Wiedział, gdzie jest.
Szukać informacji
jesteśmy osobą, która ma tę kopertę życia przygotowaną. Jeśli mieszkamy we dwójkę, to warto podpisać kopertę, która jest moja, która jest męża. Tak, <laughs> bo to też różnie bywa. To jest bardzo prosta sprawa. Zaraz do ciebie wrócimy, Agatko, ze szczegółami, ale Dorotka przebiera nogami, bo siedzi jak paprotka na razie. I już mówimy. Doroto, ty jako burmistrz Ochoty wprowadziłaś to dla swoich seniorów.
seniorów.
Bo historia polega na tym, że te koperty kupują ośrodki samorządowe i rozdają je seniorom. Jest ponad 300 miejsc w Polsce, gdzie można te koperty pobrać, nawet więcej. Dorota, jak to u ciebie wyglądało? Gdzie to jest w ogóle? Jak to wdrożyłaś?
Jak to wyglądało? To był generalnie nasz, Agata ma swoją wersję, ja mam swoją z naszym logo Ochota Dzielnicy. My to kupiliśmy naszym seniorom w ubiegłym roku na Dni Seniora, w których teraz też jesteśmy, w prezencie. Ochota jest dzielnicą osób starszych. Widzieliśmy ogromną potrzebę tego. Zrobiliśmy też badania, gdzie nam wyszło, że bardzo dużo naszych gospodarstw to są osoby generalnie samotne, mimo że przychodzą do klubów, mają różnego rodzaju zajęcia, bo dbamy o seniorów jak mało kto na Ochocie.
O mieszkające w pojedynkę.
Robiąc im różne atrakcje, odpowiadając na potrzeby i integracji, i kultury, i sportu, ale no, ta podstawowa potrzeba bezpieczeństwa i tego bycia, poczucia bezpieczeństwa i tego bycia zaopiekowanym, że gdyby jednak coś się wydarzyło, to przecież na co dzień oczywiście spotykają się w klubach, ale wracają do domu i dalej są sami.
To jest bycie zdrowym, tak. Poczucia bezpieczeństwa.
I gdzieś zauważyliśmy, my już tą akcję kiedyś mieliśmy w mniejszym trochę zakresie i gdzieś zauważyłam ja, że na przykład po portfelach, po jakichś notesikach, takie karteczki są przyczepione do dowodu, do karty.
Są takie karteczki.
Stąd zdecydowaliśmy się wznowić tą akcję. To był nasz prezent dla naszych seniorów na Dni Seniora w ubiegłym roku. Spotkał się z super odbiorem. My też zrobiliśmy im filmik instruktażowy, jak taką kopertę wypełnić, co należy tam zawrzeć. Wypełnialiśmy często z nimi te koperty.
kierując się właśnie tym, co mają. I to, co właśnie powiedziałaś, że często nawet jak mieszkają we dwoje, to ten mąż mówi, ale ja nie wiem, co moja żona bierze.
Tak? A po drugie to są też nerwy i nagle
Są w stresie, ja nie wiem, sąsiadka też wie, no chodzi i leczy się, ale na co? Nie wiemy.
a chyba ma cukrzycę, wiesz, takie teksty chyba, nie chyba, nie?
Dokładnie tak jest. A tutaj mamy informację szczegółową. Oni też się dobrze z tym czują, jak wiedzą, że to jest w tej lodówce.
Absolutnie. Ja sobie takie coś zrobię natychmiast, mimo że mieszkamy we dwójkę, ale nie podejrzewam, żeby mój Zbyszek, jakby coś mi się stało, umiał wymienić wszystko, co ja biorę, co...
To będzie wiedział, co ty bierzesz, tak? Co ty bierzesz, u jakich lekarzy, więc to dało im poczucie bezpieczeństwa.
Ja nic nie biorę, ale to już inne.
Senior lubi być zaopiekowany, senior lubi czuć się bezpiecznie i to dało im poczucie.
Każdy. Ja myślę, że w ogóle bym usunęła to słowo senior, bo to jest każdy.
Każdy, absolutnie każdy, tak. To jest też
Agato, pytanie moje jest takie, ponieważ tutaj znajdują się oprócz danych kontaktowych, czyli naszych, naszego PESEL-a, osoby, z którą się mają służby medyczne skontaktować, to są też dane medyczne.
też bliskie ewentualnie.
Czy warto taką kopertę potwierdzić u swojego lekarza?
Jak najbardziej warto potwierdzić właśnie te dane medyczne.
To nie jest obowiązkowe, ale warto, prawda?
Tak, jak najbardziej warto, ale absolutnie nie jest to obowiązkowe.
Nasi seniorzy w większości potwierdzali za naszą trochę też namową, tak? Żeby to było jednak odpowiedzialne i służby medyczne też zupełnie inaczej patrzą na to, jeśli to jest potwierdzone przez lekarza. Pamiętajmy też, że to należy aktualizować, tak?
No jasne, jak zmieniamy leki.
Jest zalecenie, żeby to, żeby...
A czy można sobie kilka takich kart wziąć u ciebie chociażby w gminie?
Można.
Bo warto ją też mieć przy sobie oprócz lodówki.
My to dawaliśmy przez kluby seniora, przez ośrodek pomocy społecznej, przez domy dziennego pobytu.
Ja zaraz powiem, bo jest dużo pytań. Słuchajcie, jak wejdziecie na stronę www.kopertazycia.pl bez polskich znaków, czyli koperta życia, tam są ośrodki, w których to jest do pobrania. Uwaga, tych ośrodków jest znacznie więcej, dlatego że organizatorzy koperty życia ewidencjonują ośrodki, które kupiły kopertę życia, prawda? Ale na przykład kupiła dzielnica Ochota w Warszawie, ale na Ochocie można tę kopertę dostać w 20 czy 30 miejscach, bo potem ten ośrodek gminny, samorządowy to rozprowadza. Więc zobaczcie, czy na tej liście ponad 300 ośrodków jest wasza gmina i być może nie trzeba będzie jakoś strasznie się nafatygować, bo to jest rozprowadzane. Ja chcę tę akcję nagłośnić, bo uważam, że ona jest ratująca życie w sposób odpowiedzialny. Ale powiecie tak, ja mieszkam na wsi daleko, gdzie ja będę jeździł po jakieś koperty życia. Agatko, czy na to też macie rozwiązanie?
Jak najbardziej. Zachęcamy, aby wykonać sobie taką kopertę życia samodzielnie, we własnym zakresie. Wystarczy tylko przygotować plastikową kopertę, wejść na naszą stronę, wydrukować kartę informacyjną oraz dwie naklejki z napisem „Tu jest koperta życia”.
Następnie wypełniamy kartę informacyjną razem z przygotowanymi dokumentami. Mogą to być aktualne badania, wypis ze szpitala i wszystko, co tak naprawdę uważamy, że może być istotne w takiej sytuacji zagrożenia.
Tak.
Wkładamy wszystko do środka, na kopertę naklejamy jedną z naklejek, a drugą na drzwi lodówki.
A drugą na lodówkę. Mogą nam to pomóc przygotować wnuczęta, nasze dzieci, naklejki można przygotować. Ja powiem naszą mantrę. Jak ktoś chce, znajdzie sposób, jak ktoś nie chce, znajdzie powód.
Tak.
Mamy sposoby różne. Pokażmy jeszcze raz. O, tutaj jest ten PDF, który można wydrukować. Mamy na stronie kopertażycia.pl, mamy listę ośrodków, które kupiły kopertę życia, więc zobaczcie, czy jest tam wasz region, bo być może w różnych miejscach, tak jak u Doroty, bo u ciebie gdzie to jest dostępne oprócz urzędu?
Jest dostępna już. Oprócz urzędu, Ośrodek Pomocy Społecznej, Dom Dziennego Pobytu, kluby seniora, wszędzie tam, gdzie mamy aktywności, Wydział Spraw Społecznych i Zdrowia. Także wszędzie tam, gdzie mamy kontakt, głównie z seniorem, bo my to pod tym kątem kupowaliśmy, ale też jak jest osoba samotna, która na przykład choruje i potrzebuje takiego zabezpieczenia i takiej pewności, że ta informacja w razie potrzeby udzielania pomocy trafi, to wszędzie tam taką kopertę możemy dostać.
Tak.
Wszędzie tam, gdzie koncentrujemy się wokół spraw społecznych na Ochocie i zdrowia, to tam tą kopertę życia w ochockiej wersji właśnie z naszym logo możecie otrzymać.
Czyli najpierw sprawdźcie, czy jest w waszej okolicy. Jeśli macie ochotę, udajcie się po to. Drugi krok, naciśnijcie teraz na władze samorządowe, żeby w tę akcję weszły i kupiły wam te koperty, bo seniorzy je dostają bezpłatnie. Jeśli nic z tego się nie uda, to drukujcie sami, wypełniajcie. Koperta plastikowa w papierniku do kupienia, do lodówki i słuchajcie służby, naklejka na lodówkę. Dlatego koperta w lodówce może nam uratować życie.
Tak jest.